Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam na ziemi szydłowskiej. Tak samo dożynki w tym roku odbędą się również na ziemi szydłowskiej, tutaj razem przy współudziale Starostwa Powiatowego oraz Urzędu Marszałkowskiego. Będziemy dziękować za plony. Zapraszamy do Starej Łubianki. O 13 rozpoczniemy mszą świętą. Po mszy korowodem udamy się na boisko sportowe. Będą konkursy kulinarne, rozstrzygnięcie konkursu powiatowego na najładniejszy wieniec, koncerty.
Szczęśliwie w tym roku mogliśmy uzyskać także wsparcie samorządu województwa wielkopolskiego. Panie Marszałku, wielkie słowa uznania za to. Chciałbym też serdecznie, zapraszając 7 września na to wydarzenie, podziękować wszystkim naszym partnerkom i partnerom, którzy dołączyli się do naszego grona.
Nie ukrywam, że z wielką przyjemnością mogę poinformować, że Wielkopolska włącza się w ten cały proces, w te wszystkie działania, które są poświęcone świętowaniu tego czasu plonów. W gminie Szydłowo, w Starej Łubiance będzie jedna z czterech uroczystości, gdzie pod patronatem pana marszałka Marka Woźniaka wspólnie będziemy dziękować rolnikom za ich plony, za tą pracę, którą wykonywali.